Zaledwie kilka dni pozostało już do oficjalnej daty wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, a tymczasem wszystko wskazuje na to, że Brexit jest od nas coraz bardziej odległy. Jak to możliwe, skoro cały czas nie ma porozumienia w sprawie wyjścia pomiędzy Wielką Brytanią a Unią Europejską, a no, seria głosowań w brytyjskim parlamencie, który zagwarantował sobie ostatnie słowo po stronie brytyjskiej e, dla wydania zgody na warunki rozstania z Unią, e, sprawiła, że e, tak naprawdę brytyjski rząd znalazł się w pewnego rodzaju pułapce. Parlament nie akceptuje podpisanej przez rząd umowy, na mocy której Wielka Brytania miałaby opuścić Unię Europejską, ale jednocześnie nie zgodził się również w jednym z głosowań na opuszczenie Unii bez jakiejkolwiek umowy. To sprawia, że rząd w zasadzie nie ma wyjścia i będzie musiał prosić Unię Europejską o wydłużenie okresu negocjacyjnego. Początkowo mówiło się o tym, że okres ten miałby zostać wydłużony na trzy miesiące, co sprawiłoby, że Wielka Brytania nie będzie musiała przeprowadzać u siebie wyborów do Parlamentu Europejskiego. Coraz więcej jednak wskazuje na to, że ten okres będzie musiał być dłuższy. Wynika to z faktu, że no, trzy miesiące w tych kluczowych kwestiach, które sprawiły, że ta umowa jest nie do zaakceptowania przez brytyjski parlament, prawdopodobnie niczego by nie rozwiązały i za te trzy miesiące trzeba byłoby ten okres wydłużać po raz kolejny. Unia Europejska zatem wysyła Wielkiej Brytanii dość jasny sygnał. Skoro nie akceptujecie tej umowy, którą już podpisaliśmy, to musimy zdecydować się na znaczne wydłużenie okresu, być może do końca roku, a być może nawet jeszcze dłużej i tym samym oddalenie Brexitu. Co więcej, można mieć takie przypuszczenia, że Unia Europejska zaczyna powoli grać na taki scenariusz, w którym Brexitu mogłoby w ogóle nie być. No bo przecież jeśli ten okres miałby zostać wydłużony na przykład na rok czy dwa lata, to również sytuacja polityczna w Wielkiej Brytanii mogłaby się zmienić i być może pojawiłyby się szanse na przeprowadzenie drugiego referendum i uniknięcia Brexitu w ogóle. Można by pomyśleć, że to bardzo pozytywny scenariusz, ale trzeba też pamiętać o tym, że nie ma, że to nie jest tak, że on nie ma swoich kosztów. Ten, ta niepewność brexitowa wisi nad nami już trzy lata i coraz bardziej e, odciska się na sytuacji gospodarczej nie tylko w Wielkiej Brytanii, ale w całej Europie. Także wydłużenie tego procesu o kolejne być może właśnie lata sprawi, że mm, europejskie elity zamiast zajmować się gospodarką e, i tym, mm, żeby Europa była konkurencyjna na tle na przykład rosnących w siłę Chin i Azji, no, będzie nadal zajmować się swoimi problemami z pewnymi niestety niekorzystnymi konsekwencjami.